Ja wiem, że prokrastynacja jest dla mnie w ogóle chorobą bardzo bliską do depresji. I to z bardzo różnych powodów. Przede wszystkim dlatego, że prokrastynacja atakuje nas w najmniej oczekiwanym momencie. Jest bagatelizowana. Wiele osób na przykład ze starszego rocznika, że tak powiem, uważa, że to jest zwykłe lenistwo. Kiedyś tej prokrastynacji nie było. Dlaczego ja uważam, że prokrastynacja jest tak bliska depresji? Otóż, jeżeli ktoś ma depresję, czyli stany ciągłego, takiego złego samopoczucia, niemożności działania, myślę, że każdy z nas gdzieś tam, mam nadzieję, zna definicję depresji, to w momencie, kiedy ma się depresję, ja sama przez nią przeszłam, więc jestem świadoma i wiem, o czym mówię, nie pomoże ci jesteś smutny, przestań być smutny. O matko, jestem po prostu wyleczona. Wiemy już i coraz częściej spotykam osoby świadome i coraz bardziej uważam, że społeczeństwo jest edukowane z tego, że z depresji nie da się wyjść słowem weź się nie smuć, albo inni mają gorzej, albo wyobraź sobie, jakbyś był dzieckiem z Afryki, tamte mają przesrane. Nie. Ja mówię na to choroba dlatego, że raz, bardzo często, no właśnie, nie pomaga nam zwykłe przestań się lenić, zacznij działać, bo to nie o to chodzi. Prokrastynacja to nie jest zwykłe lenistwo. Dwa, że jest w tym takie światełko i yy, taką, wiecie, nadzieja, że jeżeli to jest choroba, to możemy ją wyleczyć, prawda? Nie chodzi nam o to, żeby łykać do końca życia, tylko chodzi o to, że jest to choroba, która jest uleczalna.